Denmisɛnnin ma tɛrɛ fɔlɔ, sinama fila tɛrɛ du kelen.
Mnie interesuje ten logarytm postępowania. Co jeśli przychodzi sprawa sądowa na poszczególne kroki, szczególnie dla początkujących mediatorów, albo sprawa pozasądowa.
Mhm.
Co jest, jakie są wzory dokumentów, co odpisać, jak napisać, jaki termin i tak dalej. Czyli praktyczne działania w sytuacji mediacji.
Bardzo ważne.
To jest właśnie norma A D R.
Struktura takiego
Tak.
Mhm.
działania krok po krok po kroku.
Niedawno zgłosiła się do mnie jedna pani w sytuacji rozwodowej. Ja wykonałem telefon do znajomej prawniczki. Prosta sytuacja rozwodowa, gdzie jest podpisana ugoda bez orzekania o widzie, a alimenty ustalone. Ona powiedziała tysiąc pięćset plus V A T. W sprawach trudnych pięć tysięcy. No to jeżeli my nawet weźmiemy tego połowę, to kolejki powinny się ustawiać. I mam nadzieję, że do tego dojdzie.
Mi się wydaje jakby jedna rzecz ważna. Właśnie chodzi o to, żeby nie polaryzować tego środowiska, bo e, jakby podział e, ci, ci dobrzy, dobrzy
Oczywiście. Jest bardzo różne i tak.
Tak, tak.
mediatorzy i ci krwiopijcy, adwokaci to jest taki trochę nie do końca dobry pomysł.
Absolutnie musimy współpracować wręcz.
Ja przyznam, że jak była to seminarium, bardzo sympatyczny redaktor właśnie za wszelką cenę chciał ode mnie, chciał ode mnie wyciągnąć informację, dlaczego mediacja, dlaczego nie adwokat.
Pozytywna współpraca na pewno powinna być.
Ja mu starałem się przekazać informację, tak gdzieś na przykład byliśmy w Łodzi, że to jest absolutnie nie tak, że albo adwokat, albo mediator.
Mhm.
Chodzi o to, że e, po pierwsze adwokat będzie miał mniej pracy, ale jest potrzebny, e, a człowiek będzie miał szybciej zrealizowane i łączne koszta będą niższe.
Oczywiście.
Tej konwencji możemy się trzymać, bo inaczej to y, dojdzie kolejne, kolejne, bo jest walka radców prawnych z adwokatami, za chwilę będzie jeszcze trzeci do tego tygla, czyli mediator, prawda?
Proszę Państwa, myśmy sobie w Poznańskim wymyślili taką strukturę ośrodka mediacyjno, konsultacyjno-mediacyjnego, a zarazem diagnostycznego. Także jak się nie da, nie da się tutaj... Bolączką dla adwokatów jest pisanie planów wychowawczych. Dla nich to jest tak.
No, po prostu się nie chce. To, to jest kwestia za długo.
I, i tak, i jakby tworząc y, nawet małe ośrodki mediacyjne, które by się...
Za dużo czasu.
Ja nie sądzę, żeby było trudnością dla państwa pozyskanie ludzi z obszaru opieki społecznej czy pomocy społecznej, daleko rozumianej, lub szkolnictwa, gdzie to też się z tym wiąże. I nawet małe grupki, które by stworzyły takie ośrodki, byłyby jakby takim łącznikiem pomiędzy adwokatami, sądem, że, że wtedy nie ma podejrzenia o działalność jakby jednostkową, że ktoś chce się wypromować, tak, i kosztem innych, bo często taki zarzut y, y, pada, że ze środowisk y, z sądów, że, że jakby organizacje mediacyjne
Mhm.
tutaj, czy promują określone osoby, czy... A tak reprezentow- jakaś jednostka by reprezentowała tych mediatorów, tak? I no, nie byłoby jakby tutaj podejrzenia o prywatę, że się jednego mediatora tam foruje w danym sądzie, czy, czy... No ale też jakość, o czym mówił Darek Smoliński, że jakość jest ważna, nie może być byle jakości w takim obszarze, nie? Bo jeśli pozwolimy sobie na wpadki, no to, to jakby robimy krzywdę całemu środowisku, nie? Bo oni nie powiedzą, że Kowalski nawalił, tylko nawalił mediator, nie?
Oczywiście, profesjonalnie.
A nie daj Boże, jeszcze się będzie to kojarzyło z określoną organizacją, nie? No to wtedy tyle.
Dokładnie.
Ja tutaj postulowałam, zgłosiłam taką propozycję, żeby zrobić takie krótkie warsztaty dla, dla mediatorów, którzy dawno temu, czyli jakieś dwa, trzy lata albo dawniej zrobili szkołę mediacji. Od tego czasu nie mieli kontaktu z mediatorami, z mediacjami, kontaktu w ogóle, a chcieliby jakby na nowo zacząć działać i w tym celu potrzebne byłyby dla nich takie warsztaty odświeżające. Drugi, druga sprawa to był algorytm, właśnie to co Aleks wspomniał, algorytm postępowania dla mediatora, co kiedy ma zrobić w przypadku na przykład mediacji sądowych, pozasądowych, jak postępować, jeżeli na przykład strony odmawiają udziału, jakie dokumenty wtedy do sądu wysyłać. Plus to, co Aleks powiedział, że szablony wszystkich dokumentów gotowe już. Dokumenty dwa powstały, bardziej takiej wersji roboczej, właśnie ten, który pierwszy tutaj już widzieli. Wszyscy zgoda na mediację poprzedzona informacją, czym jest mediacja. I drugi szablon, który jeszcze nie był tutaj przedstawiany, to bardziej tutaj dla prezesów regionalnych przydatny, skierowanie sprawy do mediacji i później skierowanie do poszczególnych mediatorów, odnotowanie, czy dany mediator przyjął, jeżeli nie przyjął, a odmówił, to z jakiego powodu, żeby potem dokumentację prowadzono aktywności poszczególnych mediatorów.
Mhm. Ponieważ to będą osoby po prostu, które będą mówiły, o ja też skończyłem, to już w ogóle nie ma sensu, nic mi to nie dało, zostawiony zostałem, nie mam żadnych mediacji, żadnych perspektyw w tym, o tak. I tutaj już nie mamy, nie ma znaczenia inicjatywa tej osoby, czy nie, czy brak inicjatywy. Chodzi o to, żeby właśnie tych ludzi nie pozostawiać samym sobie.
Ale ja się
I oczywiście, żeby to się nie wiązało z... No ja, ja słyszałam zresztą na dzisiaj też, że o, jakiś czas temu osoby zost- pokończyły te szkolenia i ja nie jestem w stanie wyłożyć dzisiaj na przykład czterysta złotych, tak, taki był argument, żeby uzupełnić coś tam, żeby sobie przypomnieć.
Tak, dokładnie, ja miałem to samo.
Bardzo chętnie to zrobię, ale nie za czterysta złotych, no sorry.
Te spotkania w moim przypadku nawet dają takie indywidualnemu mediatorowi, dają rozeznanie w ogóle jeszcze szersze w sprawach, których w przyszłości gdzieś może się, których może się podjąć, ewentualnie w jaki sposób ukierunkować się. No ja przecież kiedy czterdziestą ósmą szkołę skończyłam, praktycznie nie bardzo wiedziałam, gdzie ruszyć, czy w cywilny, czy, czy, czy na którym, czy, czy w szkolnictwie osadzić się. No ja dzisiaj mam już pewną kierunkowość wyznaczoną i, i, i ten cel wyznaczony i dążę do tego. Yy, nie jest to od razu, ale toczy się. Więc wydaje mi się, że tutaj duża inicjatywa od samych osób, które są świeżo po szkoleniu. Dwa, dalej superwizję. Tu Irek mówił też, rozmawiał ze mną i mówił, że myśli też o, o tym, żeby właśnie w tym kierunku, żebyśmy zaczęli wspomagać te osoby, które no, chcą na, rozmawiać na temat tego, co robią, ewentualnie chcą się spotykać, żeby no, tego warsztatu nie zagubić po drodze.